Siemano, mamy targi. Gdzie jesteśmy?
Kombajnu.
Jakim kombajnie?
Tym.
Zielonym? Jak on ma? Klas.
Dla.
Jak tu jest? Centrum dowodzenia to po prostu bajeczka, nie? Idziemy dalej, tak? Pomachaj wszystkim. Jak się kieruje?
Fajnie.
Fajny, nie? Siadaj na główny fotel. Przecież zanim takiego kupimy, to ty już będziesz jeździł. Ale kolos, co? Przydałby się nam taki, prawda? O, ktoś już korek buchnął. Zobacz, jacy niedobrzy ludzie. Ukradli. czterysta dziesięć kuni. Widzisz? Jesteśmy na targach i spotkaliśmy tutaj sobie Pawła.
No, mega,
Na pewno wam kojarzy, kojarzącego.
mega pozytywne doświadczenie.
No, także piona. No i lecimy dalej.
Do zobaczenia.
A głosami internautów nagrodę publiczności zdobył Konrad Szokaluk. Gratulujemy i zapraszamy panie Konradzie na scenę. Poprosimy o film konkursowy pana Konrada i zapraszam też w tym czasie do wręczenia Nagroda publiczności Konrad Szokaluk. Jeszcze raz wielkie brawa.
I bardzo proszę komisję konkursową o wręczenie nagród, nagrody publiczności w tym naszym konkursie.
Witamy wręczenie panu zatem nagrody publiczności w wartości trzy tysiące złotych, a także yy,
Nagroda o wartości trzech tysięcy złotych.
proszę bardzo.
Uścisk, gratulacje od członków komisji. Są i pamiątkowe dyplomy, są drobne upominki od Top Agrar Polska.
Ja też jeszcze gratuluję raz jeszcze. Wszystkiego dobrego, gratulujemy.
Prosimy o pamiątkowe zdjęcie oczywiście.
Brawa jeszcze dla pana, bo e, akurat internauci ten film oceniali, ocenili najwyżej. Brawa.
Pamiątkowe zdjęcie na łamy Top Agrar Polska i na portal topagrar kropka p l, gdzie jeszcze dzisiaj oczywiście relacja. Natomiast, panie Konradzie, pół minuty dla pana. Może pan teraz coś powiedzieć do mikrofonu.
Dzień dobry, witam wszystkich zgromadzonych. Przede wszystkim chciałbym na wstępie tutaj podziękować wszystkim osobom, którzy oddali na mnie głos w konkursie Dumny ze swojej roli. Jest to dla mnie wielkie wyróżnienie, ponieważ od dziecka gdzieś po głowie chodziło, żeby wziąć udział w jakimś konkursie, no ale jakoś nie było, można powiedzieć, czasu. No a teraz pomysł się urodził, udało się to zrobić, no i jestem tu, gdzie jestem. Dziękuję wszystkim.
Wielkie brawa jeszcze raz. Panie Konradzie, proszę, żeby pan został na scenie po prawej stronie tej sceny, a to dlatego, że y, zgodnie z tym, co mówi nasz regulamin, co państwu mówiłem na początku, to było pierwsze miejsce w głosowaniu internetowym, ale kolejnych dziesięć miejsc, czyli od drugiego do jedenastego, także otrzymują osoby, które miały najwięcej głosów w tym głosowaniu, otrzymają od nas wyróżnienia i pamiątkowe nagrody. A zatem zapraszam w tej chwili na scenę te osoby, które właśnie na, znalazły się na miejscach od drugiego. Tak, dziękujemy bardzo. I e, prosimy o zajęcie miejsc na sali, ale prosimy, żeby po zakończeniu uwagę, ponieważ to nie był ani pierwszy, ani ostatni konkurs filmowy Top Agrar Polska. Chcę Państwu zdradzić, że mamy już tej wiosny dla Was kolejny konkurs, dlatego śledźcie nas uważnie na łamach Top Agrar Polska i na portalu topagrar kropka p l, naszym Facebooku, naszym Twitterze, naszym YouTubie. Znajdziecie tam wkrótce informacje.
Siemano!
Siemano, kupiliśmy traktora.
Kupiliśmy traktora. Witajcie serdecznie. Mamy osiemnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku. Sobota, drugi dzień targów Polagra. Jesteśmy w Poznaniu. On tak szukusia bez pasu. Szoko, jak pierwszy dzień minął? Jak atmosferka?
Bardzo dobrze, pozytywnie.
Rozdanie nagród. Szoko zadowolony. My również. Jedziemy. Mamy nadzieję, że dzisiaj Bartuś poro- e, pozwoli trochę pooglądać maszyny i porozmawiać z Konrada widzami. Nie, Bartuś, będziesz dzisiaj grzeczny?
Tak.
Ciocia, pozdrów widzów. <laughs> To jest wspominana y, czasami w Konrada filmach. Konrada siostra Monika i Bartuś. Bartuś ostatnio powiedział, że mama jest niedobra i się wyprowadza do cioci z Poznania, tej owej z tyłu siedzącej. <laughs> Tak, Bartuniu? Mama jest niedobra? Czemu?
To wybija.
Bartek!
Idziemy prosto. Ale to jest przejście, gdzie wczoraj byliśmy. No, pchamy, nie? No, ale zobaczymy.
Witamy, pozdrawiamy widzów szoko dwanaście.
Co? Łapka! Zdjęcie!
Tak.
Uch.
O, widzisz? Taka maszyna?
Można zdjęcie?
Można.
Co tam jest?
Idziemy sobie zrobić zdjęcie?
Joker!
Pozdrów coś, będziesz na kanale.
Pozdrawiam!
Skąd jesteś? Jak masz na imię?
Z Brzegu Głogowskiego.
A jak masz na imię, nazwisko?
Mikołaj.
Mikołaj. Będziesz u nas na kanale. Pozdrawiamy rodziców.
Pozdrawiamy Mikołaja i rodziców. Nagrać sobie
Siema.
No, nie, dzisiaj tak. Tak troszeczkę. Nie, no to świetnie sprawił.
Dobra.
No, nagrywane przecież.
Wysypujemy! Jedziesz dalej? Pomału, bo kierownicę urwiesz.
Pokaż im, wychodź! Teraz ja.
No idź. No idź.
Wygonię, ja chciałam.
Wyganiaj ich. No wsiadaj. No wsiadajcie.
Siódemka jak Marcin. Ale to do rozsiewacza zaczepić, a tego już nie. Tak. Do karata. Do wszystkiego, nawet do kiła zaczepić można.
Konrad.
A do tego nie. A ja to będzie. Panie prezesie, gdzie pan mnie wiezie?
Eee, to, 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 to.
Do domu?
Tak.
Przydałby się taki w domu, nie?
To tak. To była to traktora poprawiana.
Fajny, nie?
Tak, to traktora poprawiana. Ej!
Co on tam grzebie? Szoko nie psuj.
Dzisiaj się nie psuj. Fajny, nie? Podoba ci się?
Tata, ja biorę mama.
Co, kupujesz Szokisia? Fajny, nie?
Tak,
Pieniądze!
Ile taki?
Nie wiem, osiemset na pewno.
Ile?
No.
To dwa razy sobie dom postawię, szoko.
Dobra, lecimy.
Ej, i klei. Ta zamknij drzwi.
Daj Tatianie, niech pojeździ. Witamy serdecznie. Zakończyliśmy dzień drugi, sobotni, e, targów Polagra w Poznaniu dwa tysiące dwudziestego. E, no, dzisiejszy dzień troszeczkę lepszy, chociaż Bartek, jak widzicie, zmęczony, ale uśmiecha się. O, jaki zmęczony!
Dobra.
No, także jak będziemy w samochodzie, ulokujemy się, będzie wolna chwila, to opowiemy, co tam się udało zobaczyć, załatwić. E, pozdrawiamy wszystkich widzów, którzy, którym udało się e, oble <laughs> oblężyć Konrada?
Nas oblężyć.
Nie, nie, to chyba źle. Ym, który, przybić piątkę, zrobić fotkę.
Przybić piątkę. Zrobić fotkę.
Także pozdrawiamy, bardzo się cieszymy, że mogliśmy się z wami spotkać. I do następnego razu.
A my jedziemy na żarełko.
Jedziemy coś zjeść. Co będziemy jeść?
Jedzenie?
Mięśko. Mama lubi mięśko.
No.
A ja nie lubię, ja lubię tego kebaba.
<laughs> Kebaba.
Kebaba! Dobra, może będzie kebab.
Dobra, na razie.
Na razie.
A więc wracamy do domu, Szokiś ledwo żywy, jedzonko zamówione, tak?
Tak.
Szokisia będzie co jadła? Szaszłyczka, nie?
Mięsko, szaszłyczka.
A szoko standardowo schabowego zapiekanego serem, także widzimy się przy talerzu.
Mm. Zazdrościcie.
Brzuszki najedzone. Jak tam jedzonko?
Bardzo pyszne, jak zwykle, w Koguciku, w Sękowie polecamy.
Mała bardzo knajpka przy drodze z wylotu na Poznań. No już nawet dalej niż za Poznaniem. Tak więc my lecimy do domu.
Mam latarkę.
Także dziękuję za uwagę. Trzymajcie się, na razie, cześć. Do następnych odcinków.
Latarkę.